Siema! Dzisiaj, dzisiaj kupimy sobie pięć tysięcy klejnotów. Nie, jutro dopiero, bo mam czterdzieści siedem złotych i tam dwanaście groszy chyba, czy tak, czterdzieści siedem i paręnaście groszy. A tu w rękach mam dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć siedemdziesiąt, dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt, dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dwa. O ile dobrze liczę. Ym, to mam, ale, znaczy mam dwadzieścia, znaczy dziesięć groszy nie wziąłem, bo zapomniałem ich z, z pokoju, bo mi spadły pod stół, a nie chce mi się ich wyciągać, to tak naprawdę mam jeszcze o dziesięć groszy więcej. Ale no ten. Ale mi, ale mi spadły i teraz nie chcę <laughs> się ich wyciągać. Nie. Ym. Uuu, chłopie. Ym, no to wiecie co? To jutro sobie doładujemy. Kurde, nie wyszedł mi super punch. Ja się uczę ogólnie super puncha. Kurde. Mi ogólnie już parę razy ten super punch wyszedł na Lava Land, na Honey Dropie, na Lava Land, na Laser Trace i na Block Dashu. Mi te super punche dobrze wychodzą. Raz zrobiłem takiego super puncha, że jak był ten parkour, co nie? Ten taki, że skaczesz, są takie dwa parkury i te takie bloki, gdzie możesz powiedzieć albo górą, y, albo górą, tam są takie dwa klocki do rozwalenia, albo po prostu y, na taką platformę. Możesz na, na takie wlecieć. I ja akurat zrobiłem trika też, że wleciałem na tego. Yy, od razu na drugiego i właśnie tak chłopowi sprzedałem takiego super puncha, że, że chłop wyleciał poza mapę. Że ja go tak mniej więcej początku chyba yy, wybiłem go tak, yy, że chłop, chłop wyleciał ponad te trzy klocki, to jest już mega dziwne, to jeszcze tak, że w te lasery wleciał, tak pomiędzy te lasery na początku.
O, udał się triczek. No i ogólnie te, to był mój najlepszy na razie super punch. Na razie. Może się to zmieni. Zobaczymy, czy jak będzie... Ciekawe, co teraz w ogóle będzie na finał, bo jest osiem osób, czyli finał. Nie bym chciał jakiegoś bombardmenta. A i na bombardimencie mi te super punche jeszcze wychodzą. Dobra. Super slide to tutaj nie zrobię, bo tutaj, że to kiedy masz kogoś z przodu chociaż raz zrobiłem... Albo nie, nie będę grał. Ja chcę coś zrobić. Dobra, ja jednak będę grał, bo jestem pierwszy. Zobaczcie. Nie, poczekajcie. Patrzcie. Ja ch- no, ktoś już to wygrał. Ja chciałem zrobić tak, że ciągle będę się ślizgał i wlecę od razu na początek. Albo wiecie co? Zrobimy sobie coś. I tak jutro będę miał pięć tysięcy kolejne. Znaczy po prostu pięć tysięcy. Epickie. Niezłe epickie. Ja mam dwadzieścia sześć. Jakby był epicki, to byśmy sobie zakręcili. Chyba zakręcili. Nie, brakowałoby mi chyba dwóch żetonów, bo epicki daje chyba piętnaście, a ja miałem... A ja miałem... Miałem osiemnaście, więc... osiemnaście dodać dwa, to bym miał trzydzieści trzy. Czyli by mi brakowało dwóch. Jeżeli moja matma mnie nie zawiodła. Chodzi mi, chodziło mi o żetony na epicką skórkę. <laughs> Nie wiem, czy słyszeliście, ale tak pisnę. Tak trochę dziwniej, co prawda. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt, dwadzieścia pięć, dziewięćdziesiąt. No to dobrze. W takim młodym wieku liczyć hajs.
Uuu, moja ulubiona mapka. Ej, ostat... Od wczoraj mam ją dosyć często i patrzcie. Na przykład ten, kto to? A, a ja... Nie widzę, <laughs> bo mi ucieka. Nie chciałem jeszcze użyć super puncha. Znaczy po prostu puncha. Lecisz tu. Patrz. Nie no, ja mu na głowie stanęłem, no. Chciałem temu indykowi, który mi uciekł. O ty! O kurde. Ja tam dotknąłem tych kolców? Mi się wydaje, że ja ich nie dotknąłem. A zgadnijcie, co dzisiaj miałem. Kto zgadnie, dostaje serduszko. W komentarzu oczywiście. W szkole to było nie, niestandardowy dzień. Nie chodzi mi tu o żaden sprawdzian czy coś. Chodzi mi o takie coś, co rzadko kiedy się zdarza, a jak już się zdarzy, to jest dużo lepsze niż taki zwykły szkolny dzień. No wtedy nie musisz się uczyć. Ty w ogóle mi skończyło zrobić tego. Dasza. Dasz, jakby ktoś nie wiedział, to to jest te rzucenie się. O to, co ja ty... Nie no! Po pierwsze ślizg miał być nie w tą stronę, a po drugie czemu mnie wszystko bije? Ło ty chłopie! Ej, ej. To było typowe. Ja raz tak miałem też na Icy Heights, ale nie ze ślizgiem, tylko z punchem, że chłop leciał tak idealnie za mną i ja leciałem przed nim i chłop mnie dotykał. Tak jakby głowami moje nogi. I chłop mnie tak walnął, że ja prawie spadłem na tę trampolinę też na Icy Heights. Przy mecie. Prawie spadłem na tę trampolinę, ale spadłem pomiędzy nie. Ale i tak przyszłem, ale fartem, bo jako szesnasty. Bo wtedy to było na pierwszą rundę. I to było chyba moja najbardziej fartowna akcja w Stumble Guys. Stumble Guys, Stumble Guys. Może jeszcze Guys. Guys. Czyli tak jak się pisze Guys. Ale no Guys dziwnie brzmi, więc Guys.
Czemu mi zdaszowało? Kurde. Chciałem takiego z zaskoczenia super puncha. Ja, <laughs> ale chciałem właśnie zrobić shorta. Przed klasą. Jak gram przed klasą? Ym, że nawet najprostszy trik, ten na przykład na, nie wiem, jungle rollu, ym, żeby się poślizgać tak po tej rolce, czy po prostu, czy na przykład przeskoczenie na <laughs> super slajdzie. O! To akurat pokażę. No zobaczcie, chodzi mi o tego trika, o, o ile tam w ogóle dojdę, bo może być tak, że tam nie dojdę. Zobaczcie. Że takie coś by mi nie wychodziło. I by się działy takie podejrzane rzeczy. By się działy takie podejrzane właśnie rzeczy. A przed szkołą, a po szkole, jak już jestem w domu i gram sam, nikt na mnie nie patrzy, to chłopie gram lepiej niż najlepszy gracz świata. Chciałem takiego shorta zrobić, bo nie wiem, czy wiecie, ale mam rekordy świata w Stumble Guys. Nawet jest, mam, mam to nagrane właśnie. I tam trwało to u mnie ym, ile? Chyba na Easy High. U mnie trwało to trzynaście sekund. Bo ja to zrobiłem wszystko na jednym ślizgu. Jak się tam na początku rzucasz, żeby zrobić tego trika, to ja go zrobiłem. Znaczy to było inaczej w sumie, bo najpierw miałem inny rekord świata, a potem sam siebie pobiłem. Że zobaczcie. Leciałem sobie i tam jak, jak chcesz się odbić tam od tych odbijaczy tam na początku, to mi to nie wyszło, tylko ja stałem na nich i mnie to tak wybiło, że to mnie nie wybiło do góry, tylko to mnie wybiło tak, tak, że ja, ja taki szybki byłem, że wleciałem w tą górę, użyłem sprintu, wleciałem na górę i potem to mnie przyspieszyło ym, w tą górę ym, i, ym, i wtedy normalnie szłem. Ym, i ten, no i szyb, no i szybko mi się udało bez walnięcia niczego, bez żadnego zwarzywienia, jak to niektórzy mówią. Ym, wszystkiego i idealnie pięknie. A drugie to było tak, że po prostu mi wyszedł, że wyskakuję sobie na tym grzybie. Grzyby, to są te odbijacze po prostu, grzybie, grzyby odbijacze.
Wiecie, o którym mi chodzi. Ja wam pokażę. Chodzi mi o te tutaj. O te, co koło nich przechodzę. I to od nich się tak wybiłem. No i każdy zna tego trika, więc nie muszę chyba tłumaczyć. Po prostu, że mnie one wysoko wybiły. Udało mi się tam wsko- wskoczyć. Mi się udało. No teraz mi się nie udało. Mi się wtedy tam udało wskoczyć i ogólnie to nie skończyłem tego ślizgu, bo tak całą mapę od razu przeleciałem i to mi trzynaście sekund zajęło. No trzynaście, bo wiem. trzynaście i tam trzydzieści siedem sekund. A druga osoba to nie wiem ile ma. Znaczy może rekord już został pobity. Ja nie wiem. Na Jungle Rollu też miałem. Ale no ktoś mnie pobił i ja znowu zrobiłem jeszcze lepszą próbę niż ta pierwszy rekord świata i, i go pobiłem. Więc obecnie mam dwa rekordy świata. Znaczy mo... jeden mam na pewno. Drugi nie wiadomo. I w ogóle mogę wam się pochwalić osiągnięciem w geografii. Mimo że nie mam geografii w, w szkole, to w trzydzieści minut zrobiłem sto trzydzieści siedem krajów. No nie aż tyle, ale, ale sto trzynaście tak z pamięci wpisałem, bo jest taka strona Jetpunk. Jetpunk. Wpisujesz na przykład sobie państwa Europy, państwa świata, państwa Azji, czy na przykład um, gdzie czego nie można robić, albo gdzie, w, w jakim kraju jest jakiś zakaz, czy cokolwiek związane z geografią. Yy, no i tam. No i właśnie to tam wpisałem państwa świata i no miałem sto, sto ileś tam, już nie pamiętam sam. Wiem, że to wam się bardzo, bardzo przyda do życia. Ogólnie byście bez tego nie przeżyli. Oczywiście mówię to w sprawach humorystycznych. Nie, niech nikt się na mnie nie obraża. I też nie, nie wiem, czy to jest chwalenie się, ale no po prostu nie, nie mam co teraz obecnie tak powiedzieć. Z ciekawszych rzeczy to mówię takie, które były ciekawe, ale takie, które były wcześniej i takie niepotrzebne wam do życia.
I zobaczcie. Druga runda. W ogóle mam wszystkie epiki, które się da trafić z epickich skórek. Ostatnio trafiłem też świętego Mikołaja, bo to był jedyny, którego mogłem trafić w epickim spinie. I go trafiłem. Bo prawie był Seitai Shogun. Ten samuraj zielony specjalny. Yy, no i ale no Stumble Guys, jak to Stumble Guys mi go nie dał, ale za to dał Mikołaja, bo był obok. Będę mógł wam pokazać, bo jedyne co mi brakuje to te dwa epickie zagemy. Ym, tego Miss miał, czy jak to tam się nazywa, czy jak on tam się nazywał. Coś tam miał, Miss, czy tam coś. Ym, i kapitan No Heart. Jak ja spadłem? Wiem, że użyłem sprinta i, i on mi to dał, ale ja tam chyba nie dosięgnąłem. To już mogę wam powiedzieć to, co się tam stało. Byłem na wycieczce. To co mieliście zgadywać, na wycieczce szkolnej, ale za to nie powiem wam gdzie. Powiem tylko, że w Gorzowie. No nie powiem, gdzie mieszkam. Uuu, honey drop, to tutaj mi powinny wychodzić super punche, bo to, to wychodzi ogólnie na takich mapach, gdzie nieważne kiedy, zawsze każdy jest nie aż tak daleko siebie. Nie, że jakiś całą, cały spin round jesteś, ktoś dopiero startuje, a niektórzy to już będą przy mecie. Ja ogólnie na heksagonie często mam tak, że mam siedem trylionów I Q, ale jak to się stało? Bo ja przeniknąłem przez wszystkie. Jeszcze jakbym spadł tam na sam dół, to jeszcze bym to zrozumiał, bo no wpadłem pomiędzy wszystkie, a tam są dziury, więc to bym zrozumiał. Ale no nie wiem czemu przeniknąłem przez, przez to coś. Co cagino? W ogóle niedługo święta, mogę wam powiedzieć. Kto zgadnie, kiedy to nagrywam, bo w ten sam dzień to w sumie wyrzucam.
Uuu, to nie był super punch, ale punch. I to dobry punch. Dobra, skaczę sobie tutaj. O, to jest super punch. Nie! Dobra. Ej, przytul mnie ktoś. Haha, jak wrzucić kogoś na b t kropka e. Ale to jest, ale to jest typowe, kiedy ktoś nie patrzy, ktoś sobie stoi, to ty, to ty go walisz. Za chwilę, za chwilę przyjdę. Widzimy się w jakiejś, nie wiem, trzeciej rundzie. Mówiłem, że, mówiłem sobie, że jak będzie jakiś blok też na drugą rundę, to że szybko włączę nagrywanie, pokażę i powiem, i blok też jest, za chwilę wracam. <laughs> Jest blok dash. Ale w sumie nie będę już robił przerwy, bo już jednak już mogę. Spodziewałem się, że tata powie, że tata po prostu wrócił i że tata powie: o, i cześć, rozpakujesz zakupy, które kupiłem. No tata pracuje w Zielonej Górze i sobie... I zobaczcie, dobra, on tam dalej jest. On tam dalej jest. Każdy co odpadnie. Nie. Ja odpadłem jako dziewiąty, a mnie zaliczyło jako ósmy. Ja widziałem, mam, jest to nawet nagrane. Jest to nawet nagrane. Tam ktoś spadał, odpadł. Było osiem na osiem. Ja odpadłem. Ja wpadłem w, kol, w lasery. W kolce, które mnie wbiły w lasery. No i wtedy mnie zaliczyło jako dziewiątego i że do ósmych odpadłem. <laughs> To żem sobie wskoczył. Dobra, Ezuwa, będę pierwszy. Tak. I odkryłem, jak kamerę włączyć. To jest ta kamera. Jestem ja. Prawie twarz była.
Myślałem, że to nagra tutaj, że... Że to nagra tutaj, tak? A to nagrało na odwrót. Poczekajcie, ja to wyłączę, bo już jest mapa. No, no, będę może tak nagrywał z kamerką. Jak będę nagrywał z kamerką, to tak właśnie, bo to jest jedyny sposób na kamerkę w sumie na Mobizenie. W ogóle miała być jedna informacja o tym, że jutro będzie pięć K klejnotów. A jest tego dwadzieścia, dwadzieścia parę minut filmu. Bo ja mówiłem, dobra, już będą takie krótkie filmy, bo, bo tak to ludzie mało w to klikają i ogólnie nikt tego nie ogląda. Ja tracę dwadzieścia minut. Ja tracę dwadzieścia minut, a tu nic, bo nikt tego nie ogląda. Mam brak wyświetleń. A tu? Więc, a tutaj jak robię kró-, więc powiedziałem, dobra, będę robił krótsze filmy i, i teraz ludzi, i teraz będzie chociaż kogoś to interesować, co robię. Już myślałem, że nie przejdę. To nagrywa ciągle tam? No to jest finał. No, no, no. Oj, dobra. Super punche. Ej, na Lavalandzie te super punche wychodzą mega łatwo, bo ty po prostu wskakujesz do kogoś na kafelek i mu walisz puncha. Jak ja zginęłem? Weźcie, dajcie suba i łapkę. Wpadajcie jutro na odcinek, jak kupuję pięć ka klejnotów. I sobie zakręcimy jakieś dziesięć razy tym, tak dziesięć na raz. Pa widzowie, strzelcie suba i łapkę w górę. I za te pięć ka klejnotów.